Idąc miastem, może nam cegła na łeb spaść. Właśnie przyszło to, nowość do tego zamka, czyli Keypad od TedeePro. Otwórzmy to sobie. Jest to klawiatura Pro z czytnikiem linii papilarnych, sto odcisków palca, sto kodów dostępu, zasilana bateryjnie, tu Wam pokażę, oraz zasilana również przewodowo, ale ja z tego rozwiązania korzystać nie będę. Tutaj mamy baterię, w środku mamy kopertę, gdzie mamy kołki montażowe oraz ten oto przewód. Wszystko montować będziemy w moim przypadku na tej płytce montażowej, którą możemy przymontować właśnie na kołki albo na taśmy trzy M. Ja właśnie wykorzystam tę opcję taśmy. Wkładamy sobie paluszki. Są cztery. Baterie mamy zamontowane, więc ja sobie teraz odkleję tę taśmę. A może sobie tu przykleimy w ten sposób, że będzie to już założone. Myślę, że przyczepię sobie to tutaj w ten sposób. Tutaj mamy kod, który skanujemy w aplikacji.
Wprowadź kod aktywacyjny. Kod aktywacyjny znajdziesz na zeskanuj kod Q R. Przycisk.
Momencik, zeskanuj kod Q R.
Ekran. Kod aktywacyjny Q R znajdziesz na Hold. Przycisk. Hold. Przycisk. Weryfikowanie kodu aktywacyjnego.
Mamy.
Łączenie z klawiaturą.
Dodajemy odcisk palca.
Umieść palec na czytniku, puść palec. Umieść palec na czytniku linii papilarnych i przytrzymaj, a następnie umieść, przytrzymaj palec.
Puszczam.
Umieść palec na czytniku linii papilarnych i przytrzymaj, a następnie zdejmij palec.
Trzymam.
Powtarzaj do zakończenia procesu.
Znowu dotykam.
Odcisk palca. Nagłówek. Nazwa. Nazwa. Pole tekstowe.
Nazwę wpiszemy sobie
Punkt wstawiania na końcu. Wielkie L. Wielkie D, R, I, A, N, spacja, Adrian, E, W, U, L, J, C, C, J, K, C, I, U, K.
na razie tymczasowo. Teraz zobaczcie, drzwi są zamknięte i odblokowane. Zanim ktoś powie, że oczywiście jest to niebezpieczne, że ktoś to może ukraść, bo tak, możemy łatwo wypiąć ten keypad, to pamiętajcie, że idąc miastem może nam cegła na łeb spaść z dachu albo jakaś inna rzecz. Nawet gdy ktoś nam ukradnie ten keypad, no to nic z tym nie zrobi, bo wszystko jest szyfrowane. Ktoś ponownie sobie tego nie użyje, bo musimy my to usunąć z konta. Także zapraszam do dyskusji, a to urządzenie będę oczywiście testował. Dam Wam znać, co i jak będzie wyglądać.